On ma broń. On też ma broń. Na tym stanowisku on ma broń służbową.
No to jak jest niepoczytalny i on takie rzeczy robi, no to powinni go zdjąć.
Ma broń.
To może ja powinienem też to do tego wojska zgłosić.
Zgłaszaj, proszę bardzo. On po... Ja mu tylko dam. Ja mu odmówiłem. Ale jak jeszcze raz tylko cokolwiek podobnego zrobisz, cokolwiek napiszesz, że mi się należało, że bardzo dobrze zrobiłeś, ja mu dam dane.
Słuchaj, sam zacząłeś.
Słuchaj, ja mu dam dane, a on się bawić nie będzie.
Aha. On też ma ludzi nad sobą.
Dobrze. On mieszka, a, widziałeś, gdzie on mieszka, gdzie pracuje?
Nie wiem, gdzie on mieszka.
Pokazywałem ci, gdzie on pracuje. To jest bardzo blisko.
Gdzieś blisko mieszka, tak? Na osiedlu oficerskim pewnie.
Jest bar... Mieszka bardzo blisko ciebie. I mówię, jeszcze raz odwalisz, jeszcze raz odwalisz coś podobnego. Co, czy takiego samego, jeszcze raz odwalisz, a ja zrobię dwie rzeczy. Zgłoszenie i myślenia. Ja powinienem ci teraz pierdolić metalowym prętem, rozjebać cały samochód i powiedzieć, zasłużyłeś sobie.
No tak. To ja bym ci zrobił coś jeszcze.
Dobrze, to będziemy. Chcesz? Yy, chcesz do tego? Ty mi, ja tobie, ty mi, ale pamiętaj.
Ze mną nie wygrasz.
Jesteś pewien?
Nie wygrasz ze mną. Miałem takie pomysły i, te, i takie możliwości, że nie wygrasz. Możesz mi rozpierdolić samochód, yy, ja sobie samochód naprawię.
Masz takie możliwości? Słuchaj, mój stary, słuchaj, mój stary zna takich ludzi w Krakowie. I jak ja mu o tym powiedziałem, co zrobiłeś, od razu powiedział. Daj y, tablicę, daj namiar jego zdjęcia. On chciał to załatwić. On chciał cię rozpierdolić z kolegami. On cię chciał rozpierdolić.
To niech pilnuje, to niech lepiej synusia pilnuje.
Odmówiłem mu, odmówiłem mu dać te dane, bo, bo ja wiem, że on jest do tego zdolny. On cię chciał rozpierdolić. A wiesz co? Wiesz o tym, że ja miałem przez wiele lat depresję. Wiele lat.
No tak, i wy macie depresję i nękacie każdego. Ja też miałem depresję przez rok.
Słuchaj, ja mam na to papier. Słuchaj, ja mam na to papiery, że miałem przez pięć lat. Wiesz, że ja mogę powiedzieć w każdej chwili, że mam myśli, żeby sobie coś zrobić. I pójdę do psychologa, zapier- będę zapierdalać do psychologa i od psychologa wezmę opinię, że to na mnie wpłynęło bardzo negatywnie. Będziesz mieć kolejne dojebane do zarzutów. I że ja się wkurwię i jeszcze raz napiszesz, że mi dobrze, że zrobiłeś bardzo dobrze.
E, odpowiedziałeś.
Rozumiesz? Ludzie mają wy... Rozumiesz, co do ciebie mówię? Ludzie mają wyjebane w to!
Nie drzyj mordy na mnie.
Ludzie mają wyjebane w to, jak ty się nazywasz. Zapomnieli, pogadali, popisali.
Nie, nie mają wyjebane, bo moją matkę dalej wyzywają.
A to, co ty zrobiłeś, to, co ty mi zrobiłeś, będzie przez najbliższe kilka lat się ciągnąć.
To było trzeba do mnie nie zaczynać.